Dzień dobry drodzy ogrodnicy. Nadszedł już czas, że wykopujemy nasze marchewki z grządek podwyższanych, żeby zrobić miejsce dla innych roślin. Tutaj naczelna nasza ogrodniczka Betty właśnie wykopuje marcheweczki z grządek podwyższanych. Zwróćcie uwagę, jakie te marchewki są duże. I zaraz Wam pokażę. Celowo dobraliśmy wysokość grządek po to, żeby nam się marchewki nie zatrzymywały, prawda, gdzieś tam o podłoże. W związku z tym, jeżeli chcecie mieć długie marchewki, pamiętajcie o tym, żeby wasze grządki podwyższane były wystarczająco wysokie. Jeżeli macie na dole kostkę, pamiętajcie, że jak stożek wzrostu korzenia dotknie czegoś twardego, będzie uciekał na boki albo marchewka przestanie rosnąć. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne. No tutaj możecie zobaczyć różne odmiany marchewek, które mamy na grządkach. E, tutaj Betty jest odmiana jaka?
Rainbow.
Rainbow. Tutaj mamy marchewkę odmiany Deep Purple.
Deep Purple.
No i słuchajcie, tutaj Beatka jeszcze wyrwała inne odmiany i zaraz wam je pokażemy. Dobra Betty, nagrywam już ciebie. O. Dobra.
Miks kolorów.
Tutaj jest miks kolorowych marchewek. Już, już wcześniej wybraliśmy inne. Tutaj jest odmiana jaka?
Mercado de Paris.
Bardzo fajna, takie jakby kuleczki okrągłe.
Okrągły.
Super. I popatrzcie, jak pięknie nam się marchewki na grządkach podwyższanych udały. Pamiętajcie też, jeżeli macie na balkonach czy tarasach głębokie skrzynki, w tym nawet grządki podwyższane, bo są tworzone na takich e, również na balkonach i tarasach, to także marchewki wam się udadzą bez problemu. Jest szefowa.
Idę. Z buraczkami.
Co tu masz? Buraczki ćwikłowe, dobra.
Będzie pyszne carpaccio.
Dobra, tu co mamy na grządkach?
Też buraczki, ale miks odmian. Przeróżnych.
To są te buraczki białe, prawda?
Tak, to są buraczki białe. Tutaj mamy czerwone płaskie.
Super, jak U F O, <laughs> słuchaj.
Tak, Degip, Egipte, czy tak, tak chyba się nazywają.
Super.
Tutaj mamy też taki, który jest dwukolorowy po przekrojeniu, czyli biało-różowy.
Super.
O, i tutaj też ten sam.
No, fajne.
I mamy tu jeszcze pomarańczowe.
O, bardzo ładny pomarańczowy kolor.
Piękne.
Super. Jak to się ładnie prezentuje. Oczy by chciały, słuchaj, już jeść, nie? <laughs> Piękne. O, patrz, tu jest jeszcze taki duży. O.
O. O i tutaj też pomarańczowy.
Super, super. No dużo, dużo tego pomarańczowego faktycznie wyszło.
A tam czerwonego zaraz zerwiemy.
A, i tu jest ten podłużny, no nie?
Tak.
O.
Natomiast to jest taki miks odmian robiony samodzielnie przeze mnie. Każda odmiana była oddzielnie pakowana i oddzielnie zakupiona. Ale po prostu połączyłam te nasionka i zrobiłam nam kolorowy miks.
Super. Piękne.
O, też ten płaski.
Tak. Yy, mamy, słuchajcie, pierwsze dni sierpnia, ale widzicie, robimy wielkie porządki na grządkach, ponieważ w te miejsca będą wsadzane kolejne nasze warzywka. Już gdzieniegdzie są oczywiście wysiane. Ale patrz, jak ładnie ten kolor się wydobywa.
Jest przepiękny. Takie słoneczne są.
Nie wiem, podobają mi się akurat te pomarańczowe. No super. Kolor mają rewelacja. O.
Tak, tu są te tradycyjne, bodajże nachowski.
Tak. Słuchajcie, nie wiem, czy jesteście fan...
A tu opolski.
Tak, o polski, o. Nie wiem, czy jesteście fanami buraków, ale spróbujcie sobie zrobić carpaccio z kolorowych buraków. Przepis jest na naszym portalu. Wejdźcie tylko w zakładkę kulinaria. Słuchajcie, to jest po prostu coś rewelacja. Z, oce... z octem balsamicznym, ha! Poezja smaku i oczywiście z serem feta. A tu co? Pory?
Pory i seler naciowy.
O, i selerek naciowy.
Także piękne.
No to te od góry możesz obciąć, nie?
Właśnie tak, to co nie będę wykorzystywać, to już zostawię na działce w kompostowniku.
Będziesz... O, słuchajcie, te wszystkie resztki trafiają na kompostownik. Będziemy sobie robić w naj, no, jedną z najlepszych, jak to się mówi, ziemi ogrodniczych.
A to wszystko używamy.
Za darmo.
Jeszcze odczyszczę może troszeczkę te.
Mhm. A mnie, a mnie, słuchajcie, w udziale przypadło najgorsze.
Tak, teraz twoja kolej.
Zrywanie fasolki szparagowej. Mamy tutaj fioletową, mamy żółtą i zielona.
Tak.
Także szparagówka będzie.
Będzie, będzie. Ale to jeszcze nie jest najgorsza robota.
Gorsza przed nami. Widzicie, jaki ten sierpień w ogrodnictwie jest pracowity?
Ale jaki przyjemny.
Tak, zaraz słuchajcie, zbieranie pomidorów, zbieranie jeszcze papryki zostaje.
Obrywanie bazylii.
Zioła. Także robota cały czas, ale wiecie, warto po prostu to robić. Mamy nadzieję, że zarażamy was poniekąd do tego ogrodnictwa. Słuchajcie, to musielibyście kupić fasolkę, pomidory, paprykę, buraczki, marchewkę.
Sami wiecie, jakie są ceny w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zawsze te plony, które my zbieramy, to nie starczą na nasze wyżywienie, no nie ukrywajmy tego, ale z drugiej strony to jest zawsze coś własnego. Każdy z nas tutaj przyłożył swoją rękę, żeby to pięknie wyrosło. To jest nasz smak, wiemy jak pielęgnowane. No i dobrze jest po prostu smakować to, co się samemu wyhodowało. I pamiętajcie, każdy, nawet ci nasi nowi ogrodnicy, którzy nigdy nie mieli do czynienia z ogrodnictwem, mogą uprawiać warzywa, mogą uprawiać różne owoce. To naprawdę nie jest trudne. Z drugiej strony, raz się uda, super, innym razem się nie uda, ale co ogrodnicy robią? Nigdy się nie poddają.
Zbieraj.
Zbieram, zbieram. A tutaj teraz Betty zbiera młodziutkie groszki głąbiego groszku.
Głębi groszku.
Te starsze, o takie starsze, one nie są zbyt smaczne, one są łykowate, ale je pozostawiamy na nasiona, żeby nie kupować nasion, sami sobie je pozbieramy.
I to jest gorsza robota niż zbieranie szparagówki.
Tak, bo to ciężko jest po prostu odłamać. Ale widzicie, on już ładnie podojrzewał nam ten, można oczywiście go przycinać. Bardzo fajny głąbi groszek jest też na balkony. On ma bardzo ładne, o, popatrzcie, tutaj takie kwiatuszki czerwone i on się taki jest bardziej płożący, więc jest doskonały na jakieś wypełnianie większych donic. No i oczywiście młodziutkie, o tutaj strączki można jeść. A jak wyglądają, Betty, pokaż. A takie najmłodsze my zbieramy. I słuchajcie, my robimy je jak e, zwykłą szparagówkę.
Dokładnie.
Super sprawa. Ale patrzcie, jak się już pusto tu nam robi, widzicie? O, a tu przy okazji wam pokażemy roślina okry. Tutaj ma kwiat, ale przejdę dalej, popatrzcie tutaj, o. Tu jest nasza okra, którą wykorzystujemy też kulinarnie. Widzicie na grządce podwyższanej, jaka wielka i ma przepiękny kwiat, o. To też taka ciekawostka. No i co jeszcze wam pokażemy? A tutaj mamy y, kwasolka, tutaj mamy seler korzeniowy.
Korzeniowy.
O, popatrzcie, jaka już się robi broda korzeniowa. O, superowa.
A tu jest naciowy, też ładnie zaczyna się.
Tak, a tu jest selerek naciowy. O, będą, zaraz wyrwiemy go.
O, piękne. Też zaraz go wyrwiemy.
Fasolka już jest pozbierana, słuchajcie. A, wiecie co? Jeszcze przy okazji, jak tu jesteśmy, tu bazylię, bazylię i tak dalej. O, tutaj sobie zerknijcie na afenku. Dobra, okej. I czekajcie, ciekawostka, nie każdy... O, tu jest, patrzcie. O, jakie cudne mamy bakłażaniki. Już widzicie, jak się ładnie zawiązują. Tu jedna odmiana. O, tutaj jest druga odmiana. Tutaj jest, o, trzecia. I tutaj jeszcze Betty gdzieś ma taką fajną.
A tam jest taki, widziałeś tego dużego?
Gdzie? A to tak, no to tego widziałem. Tu oczywiście są kolorowe, o, patrzcie, kolorowe buraki.
Ciekawe.
Liściowe. O, ten jest super, o, też taki, o.
I tu są jeszcze te malutkie.
O, malutkie bakłażaniki. A tutaj, patrzcie, wiecie co to jest? Pepino Gold. Bardzo fajne, ma słodkie owoce, będą takie pomarańczowe bardziej. No i słuchajcie, to jest roślina psiankowata, czyli tak jak pomidor, jak papryka, jak ziemniak i tak dalej. A i tutaj kolejne nowości.
Chyba jeszcze wyrwiemy z kilka porów.
No i pory oczywiście jeszcze mamy. Będziemy je też wyrywać, kalarepki i tak dalej już zebrane, większość ziół zebrana. Także wiele, wiele się u nas dzieje, no ale sierpień naprawdę jest super, super pracowity. Czerwony kapturek to ja, to ja, czerwony kapturek. No i przy okazji pozbieraliśmy troszeczkę pomidorków koktajlowych. Tutaj kolejne nam rosną, niektóre o bardzo dziwacznych kształtach, o kolorach. Także jeszcze na pomidorki, na pełne zbiory mamy chwilę czasu. No ale zawsze to już jest coś. A tu przy okazji patrzcie, jaka fajna papryka. Meduza Orange. A przy okazji możecie zobaczyć, jak powstają zdjęcia do różnych naszych artykułów. Jest to troszeczkę zabawy. No ale później fotografie naszego autorstwa możecie znaleźć w różnych eh, czasopismach związanych z ogrodnictwem, krajowe, zagraniczne. Jest w tym troszkę zabawy. No ale pokazujemy tak naprawdę, jak warzywa, jak owoce wyglądają naturalnie, bez obróbki graficznej. No bo chodzi o to, żeby zdjęcie odzwierciedlało, jak dana roślina wygląda w naturze. No a tutaj Betty jeszcze robi taką kompozycję z jadalnych kwiatów. Jest ich całkiem sporo. Tutaj mamy choćby nasturcję, mamy choćby nagietka. Bardzo dużo na temat jadalnych kwiatów przeczytacie na różnych forach internetowych.
Piękne.
Nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze w dodatku smaczne, jadalne. Naczelna ogrodniczka teraz ogławia buraczki z naci. I tu już są odłowione.
Łatwiej będzie przenosić.
Tak, łatwiej będzie przenosić. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. No i słuchajcie, byliśmy jeszcze w szklarence. Pozbieraliśmy troszeczkę różnokolorowych pomidorków. O. No i tutaj mamy także papryki, różne odmiany, białe, fioletowe. O, tutaj bardzo ciekawe pomidory. O, ten, ta papryczka z kolei jest bardzo ciekawa, przypomina trąbę słonia. Co tu jeszcze?
Kurę słonia.
Skórę słonia, przepraszam. O, trąbę też w sumie, Beata. <laughs> No, tutaj mamy bardzo ciekawe pomidory, już dojrzewające. Co tu jeszcze wam tak pokażę na szybko? O, też pomidorki w takim ładnym cytrynowym kolorze.
Brzoskwinki małe.
No, takie małe brzoskwinki, tak. A tutaj, słuchajcie, mamy taką papryczkę, ona przypomina chili, ale ona naprawdę nie jest e, ostra. Jest to papryczka słodka.
A także takie, patrzcie, takie niesamowite plony już właśnie zbieramy. A o pomidorkach, słuchajcie, tu godzinami można by było mówić. E, wszystkie akurat nam smakują, bo nieraz dostajemy pytania od Was, który z tych pomidorków koktajlowych jest lepszy. Naprawdę one są e, wspaniałe, bez względu tak naprawdę na odmianę. No, charakteryzują się większą zawartością choćby cukrów od zwykłych pomidorków.
Tak, właśnie chyba te są najsłodsze.
Tak, no w sumie najsłodsze są te. Nie pamiętasz, jak się nazywała ta odmiana?
Bombelo.
A, bombe, a tak, odmiana Bombello, faktycznie. Także dziękujemy też e, za wszystkie pytania, które do nas kierujecie. Staramy się gdzieś tam na naszych mediach społecznościowych odpowiadać wtedy, kiedy jesteśmy, słuchajcie, do dyspozycji. A jak jesteśmy na działce, to jest to trudno. A i tak możecie nas tu nieraz spotkać w Rzeszowie. Tak sobie siedzimy, relaksujemy się, no i zbieramy plony. No to co? Na tym kończymy nasz materiał szybki. Można powiedzieć, że to jest chyba nasz pierwszy live taki prawie, że nie?
Chyba tak.
<laughs> Chyba taki pierwszy live. Na spontana go realizujemy, bo nieraz naprawdę też dziękujemy, że interesujecie się tym, co się tutaj u nas dzieje. To jest naprawdę bardzo miłe. Też część z Was mamy możliwość odwiedzania, także odwiedziliśmy kilka ogrodów ostatnio. Bardzo nam jest miło Was poznawać. No i mamy nadzieję, że z czasem będziemy mieli więcej możliwości, więcej czasu, żeby troszeczkę popodróżować po kraju, poodwiedzać wasze ogrody, pospotykać, porozmawiać, prawda, na tematy ogrodnicze i nie tylko.
Piękne.
Piękne, rewelacja. No to fajnie, to w takim razie do miłego i serdecznie Was pozdrawiamy. Cześć! A tak sobie myślę, jaka jest wartość tego koszyka? Był taki jeden prezes, który robił wartość koszyka, no i pokazywał, że za czasów konkurencji koszyk był droższy niż za jego czasów. Ale dziś mamy inflację pięć procent i rośnie, więc siłą rzeczy to, co mamy w koszyku, nabiera niesamowitej wartości. Musielibyśmy to wszystko kupić, a ceny w sklepach po prostu wariują.